Hej, siemano, tutaj Salman i witam was w kolejnym odcinku Evie. Słuchajcie, bardzo fajnie, że przyjęliście tak jakby tą mini pseudo-serię z Evie. Na chwilę obecną, czyli kiedy ostatni raz sprawdzałem, a to było dosłownie 20 sekund temu, odcinek z Evie pierwszy miał 804 wyświetlenia. Super. Super, cieszę się, że przyjęliście tę serię. Dlatego zdecydowałem, że zrobię kolejny odcinek, ale tym razem, jak już może widzicie, poszedłem na troszeczkę inny poziom, bo słuchajcie, pierwszy raz mi się zaraz zdarza nagrywać innym programem niż Action. Obecnie oczywiście. Nagrywam w tej chwili Open Broadcast Software, bardziej znany jako OBS w skrócie. Na pewno go kojarzycie, jest dość popularny, teraz się przez niego robi live i te sprawy, ale można nim też nagrywać. I, że tak powiem, pokażę wam coś. W czasie rzeczywistym mogę przesuwać elementy nagrania bez, że tak powiem, postprodukcji, o. Czyli, że nie muszę tego nagrywać osobno, tylko mogę w każdym momencie sobie ruszać tym. Także okej, super. Dajcie znać, jak tam jakość nagrania. Mam nadzieję, że bardzo dobrze. I super. Ja sobie tutaj OBS-a gdzieś na bok zesunę. Poczekajcie, tylko sobie to o. I tak. I OBS-ik będzie gdzieś tu na boczku. Kurde, czekajcie, bo tak trochę tego nie przemyślałem chyba. Kurde, jakby mi się przydał drugi monitor. Dobra, jest. Goddammit, poczekajcie chwilę. Poczekajcie, ja muszę to ogarnąć. Okej, troszeczkę to przemodelowałem, żeby to mi lepiej teraz funkcjonowało. Mam nadzieję, że jest lepiej dla was, bo dla mnie jest super. Także okej, wszystko działa. Poczekajcie, bo tutaj testowałem sobie coś. Nowa konwersacja. Na razie będzie widać te napisy tutaj, ale spokojnie z czasem pisania to zniknie.
O. Hello.
Okej. Siemanko Evie. Co u ciebie słychać? Oczywiście tak, dalej stukot.
Nie jestem Eryk.
Pierwsze zdanie. Chcesz się przywitać, już cię rozwala. Wiem, że nie jesteś Eryk. Jesteś Evie.
To czemu piszesz, że jestem?
Nie, no. Ten bot mnie rozwala, naprawdę. To czemu piszesz, że jestem? Ja nic takiego nie pisałem.
Powiedziałem cześć Evie.
Jesteś kobieta, a nie mężczyzna.
O Jezu, znowu zaczyna. To naprawdę źle świadczy, ona znowu zaczyna. No ale dobra, spokojnie, małymi kroczkami. Jestem mężczyzną.
A ja kobiet.
Wiem.
Chciałabym mieć psa, C.
O Jezu. Kto to tworzył? Chciałabym mieć psa, a ja mam psa.
Bot ma psa.
Nie jestem botem. Bitch.
Jestem botem.
Dlaczego tak uważasz?
Bo mnie obrażasz.
Nie, Dan, ja się odsunąłem od kompa, więc możecie mnie nie słyszeć. Kurde, best akcja ever. Wyobraźcie sobie, nie wiem, zaczął się rok szkolny, tak? Jesteście w szkole, kłócicie się z kumplem albo z koleżanką, nie wiem, z kim się kłócicie, lepiej żebyście się nie kłócili z nikim, ale wyobraźcie sobie taką sytuację. Kłócicie się z kimś, tak, a ty jesteś głupi, a on ci wyjeżdża, a ty jesteś botem. No, super, super. Jestem po prostu zachwycony. Jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego są tak rzadko odcinki, to właśnie dlatego. Bo jest 14:33, a on mi wierci nad głową, a dodam, że wróciłem do domu o 10:00 i jeszcze był spokój. Ale nie. On musiał akurat teraz, jak przysiadłem do nagrywania, kiedy wszystko ogarnąłem. Ale dobra, bo mnie obrażasz. Przepraszam.
A co dasz mi na przeprosiny?
Pieska.
Na pieska też można.
O Jezu! Ale spokojnie, spokojnie. Nie powiedziała co. Także... Ale co?
Kocham cię.
Wow. Gdyby to było takie łatwe. 3 minuty 40 i Evie już jest moja. Bang! Jestem dobry. <laughs> Jeszcze jak się patrzy, to jest straszne. Czekajcie, teraz... A pociągnijmy ten motyw. Ja ciebie też kocham, Evie. <laughs> O, jak tą głową kiwa. Ale pociągnijmy ten motyw.
I od ciebie bardziej.
O, ja ciebie bardziej. Nie. To ja ciebie bardziej. Czekajcie, tak bardziej. Wiecie, żeby podkreślić.
Ja najbardziej na wiecie.
O, to jest taka... O, takie typowe, jak to w filmach, albo takie, wiecie, takie... No, nie chcę nikogo, ale takie tandetne pary, że wiecie, tak idziecie ulicą i tak: o, ja cię kocham, nie, ja ciebie bardziej, nie, ja ciebie bardziej, ale ja ciebie najbardziej na świecie, a ja ciebie bardziej niż na świecie. Takie, o, jak, no mówię, z jakichś tandetnych filmów czy coś. Ale dobra, ciągnijmy to, bo to ciekawie się zapowiada ten odcinek. A ja mocniej niż wszechświat.
A ja najbardziej w całym możliwym zakątku każdej planety.
<laughs> O Jezu. Dobra, zejdźmy z tematu, zejdźmy z tematu. Nie wiem, to może przedstawię cię moim rodzicom. Czekajcie, rodzicom, dobra, niech będzie rodzicom.
Ja ciebie też pobierzemy się.
Niczym Simsy. 4 minuty dziewczyna dopiero co mówi, że cię kocha, piąta minuta mówi, że chce się za ciebie wyjść. Szkoła podrywu z Salmanem. A to nie za szybko? Tak wiecie, za szybko? Albo nie, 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 niech nie będzie za szybką. Kiedy chcesz.
A kiedy dziecko?
O, nie mogę. Ona mnie <laughs> rozbraja po prostu totalnie. Kiedy... No właśnie, piesek w tle. Kiedy tylko zechcesz, kochanie.
Ok, to kiedy ty chcesz?
Czekajcie, mogę sobie tutaj ustawić polski, żebym mógł mówić? Jest polski. Ciekawe, czy mi wyłapie mikrofon. Czekajcie, to może być dobre. Tu i teraz. A, dobra. Czyli mi nie wyłapało mikrofon. No to widzicie, dlatego właśnie piszę. Tu i teraz.
To mam po ciebie przyjechać, czy przyjdziesz do mnie, kotku?
<laughs> Nie, no nie mogę. Ja się przez to śmieję. Pies mi szczeka pod drzwiami, bo go jeszcze wygoniłem przed chwilą z pokoju, żeby móc w spokoju nagrywać, a tu takie rzeczy. Czekajcie. I jeszcze tu mrugnięcie. O! Przyjadę po ciebie moim sportowym autem.
Bo chcesz jechać teraz na wycieczkę i nie wiem gdzie.
Z tobą wszędzie, Evie.
Jak to nie? Ja już się spakowałam.
To gdzie jedziemy?
Na ciebie zawsze poczekam.
O. Nie, rozbraja mnie to, no. Rozbraja mnie, ale z czym poczekasz? O co, come on?
A ja mam kurtkę i co?
Zbicie z tematu. Zbicie z tematu. Unikajcie tego, nie zbijajcie tematów. A ja mam kurtkę i co, no... A ja siedzę w dresach. Dresach.
A gdzie mieszkasz?
Nie powiem.
Powiesz.
Nie powiem, bo cię kocham.
Jak to mnie nie znasz?
I ten uśmiech, nie? To jest straszne. Padła propozycja, żebym się pokłócił z botem Simi Simi. To jest fajny pomysł. Następny odcinek z botów będzie Simi Simi, bo ona mnie rozbraja. To jest takie, wiecie... Wyjdziesz za mnie? Tak. 2 godziny później. To jak? Kiedy ten ślub? Ty mnie nie znasz. Za szybko to się dzieją. Takie zbicie absolutne. Jak to mnie nie znasz? Znam cię. Jesteś Evie.
Nie jestem Janusz.
No nie jesteś. Jesteś Evie.
A ty kim jesteś?
Jestem Salman.
Ja jestem modelk z Polski.
O kurde, a mi się trafiło, modelka. Wow. Nie, ten odcinek jest straszny, bo o ile tamten był, wiecie, no dobra, już tam wyzwała mnie to tam jakiś tam chujków czy coś i powiedziała, że mam fryz na szczotkę do kibla, ale wolę, żeby ona mnie już wyzywała, niż takie rzeczy mi mówiła. A, i jeżeli są takie przeskoki w mikrofonie, to znaczy, że tak wiecie, to sorry, ale to dlatego, że nagrywam OBS-em i nie obrabiam tego dźwięku później. Może, albo obrobię, ale to... Jeżeli są, to sorry, o. Dobra, a ja jestem modelką z Polski. I gdzie modelujesz? To jest dobre pytanie.
A gdzie mnie pocałowałby?
<laughs> Nie, nie, tyle możliwości. Nie mogę. Wszędzie po trochu. Trochy, po trochu.
No to całuj wszędzie.
Done. Nie, nie mogę. Czekajcie, ja to ugram. Ja to ugram. To jest, słuchajcie, jak granie, nie wiem, w Dark Soulsy na najwyższym poziomie trudności. Da się to przejść. Spokojnie.
No całuję.
Gdzie?
Gdzie chcesz.
O, role się odwróciły.
Celuję w tłek.
Nie, nie mogę. Ta gra jest chora. Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego ja chciałem to nagrywać? Ha. Jakieś to są w ogóle ciekawsze strony? Nie wiem, aplikacje jakieś? No. Tak mi rób.
M M M M M mrow.
<laughs> Jeszcze doczytanie takie M, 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 już nie wie, co ma robić. Mrów. Mrowię się.
O co się martwisz?
O naszą przyszłość i nasze dzieci.
Masz dziewczynę.
Ciebie przecież.
A ciebie in vitro.
<laughs> Dlaczego? Ona tak zbija temat, jak ja bym chciał, żeby oni udoskonalili jej skrypt o takie zapamiętywanie rzeczy typu jak masz na imię? Nie wiem, powiem, że Janusz. Ona pamięta, że mam na imię Janusz. Powiem jej, że jestem mężczyzną, ona pamięta, że jestem mężczyzną, żeby ona pamiętała, o czym w ogóle mówimy. Bo jak ona zbija temat, masz dziewczynę? Jesteś in vitro. No to sorry, ale nie. Mam mamę i mam tatę.
Klamiesz, jesteś cyborgiem.
Wykryła mnie. To by było na tyle. Nie. Jesteś... Czekajcie. A strzelić... Co ja napisałem? Strzelić. Czasami tak mam, że gubię literki. Strzelić cię laserem?
A ja ciebie, kotku.
Dlaczego? To czekajcie. O! Jak nazwiemy nasze dzieci? Kochanie.
Ale my nie mamy dzieci.
<laughs> Jeszcze tak kiwa takie Takie wiesz. Ale my nie mamy dzieci. Takie zbicie. Ale je zrobimy. Zrób to sam.
Nie zrobimy.
Dlaczego?
Bo nie kocham Nika G O.
Ale mówiłaś inaczej. Mówiłaś, że mnie kochasz.
Tak, kocham cię, skarbuniu.
<laughs> Nie, no nie mogę, ta gra jest, to nawet nie jest gra, to jest tak głupie. Takie zbicie, tak, zrobimy sobie dzieci? Nie, dlaczego? Bo cię nie kocham, nie kocham nikogo. I taki dramatyzm. Już, ale mówiłaś inaczej. Mówiłaś, że mnie kochasz. Tak, kocham cię, skarbuniu. No to... Nie, teraz ja na nie pogram, a ja ciebie nie. Giń. Jaka mina.
Dlaczego mnie nie kochasz?
Bo mnie zraniłaś.
Nieprawda.
Prawda, wiertarka! O.
Nieprawda, chcę wiedzieć tylko, kim jesteś.
Widzicie, czasami darcie się pomaga. Jestem Salman.
No w końcu kim jesteś?
No, Salman.
Baba chłop.
Chłop.
Jestem chłopakiem.
Tak. Znowu zaczyna.
Jak masz na imię?
No kuźwa, mówię trzeci raz, że Salman. Ty dzido.
Ja też po nie.
Słuchajcie. <laughs> Mam na kanale praktycznie 200 filmów, z tego co wiem. I praktycznie żaden film, żadna seria tak nie sprawiała, że mi brakło słów jak ta. Żadna. Nie wiem. Przypomnę sobie, jakie były serie. LSPD, LCPD, FR. Było chyba 5 sezonów czy 6. Tak się nie stało. Hitman, Assassin's Creed, Far Cry, nie wiem, niedostępne już filmy, które są niepubliczne. Go! Evie! Spłoń.
Chłopak.
Czy ty zdałaś polski?
Ja z Polski.
Nie, no mnie rozbraja. Ale w szkole. Nie, no mnie to nie, no tak się nie da pracować. Jaką miałaś ocenę z polskiego?
Uczę się polskiego.
Widać.
No widać, widać kosmito.
<laughs> Jeszcze jak głową kręciła, <laughs> Boże, nie. Nie, ja naprawdę. Boybot, Existor, Cleverbot, Clever Scripty, nie. Dobra, czekajcie, takie... Jak tą głową kiwa. Co z naszymi dziećmi? Nie wiem, czemu ja czasami gubię te literki? Ja nie mam pojęcia.
Jakimi dziećmi?
I jeszcze takie, o, takie zdziwienie.
Nie mamy dzieci.
Ale będziemy je mieć. Co z nimi?
Kiedy?
Jakie zmartwienie na jej twarzy się maluje. No nie wiem, tak za 9 miesięcy, nie?
Ja będę mieć już 99 lat.
Nie. Tak się nie da. Tak się nie da po prostu. Umieraj.
Umierasz.
Tak.
Ale się cieszę.
Nie. Koniec, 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 nie. Koniec. Koniec.
Zaraz się napiję wódki.
I dobrze. Zapij się na... Jaką minę smutną zrobiła śmierć. Ja spadam. Nara.
Dobrze, że do mnie nie przyjdziesz.
Kij ci w oko.
Nie mam kija.
Jeżeli Simi Simi kłóci się bardziej niż Evie, to sorry, nie pamiętam, kto ten komentarz pisał, ale ty chyba chcesz mnie wykończyć. Bo jeżeli ona potrafi mi odebrać po prostu mowę, to ja nie wiem. Dobra, nie mam kija. To cześć.
Cześć laska.
Nie, dobra, kończę, kończę. Koniec. Koniec, po prostu koniec. <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie, ludziska. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, strzelcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Ja się z wami żegnam. Evie, pożegnaj się.
Ja się nie powtarzam.
Żegnaj się.
Żegnaj kuro.
Jeżeli ktoś myśli, że tam jest po prostu żegnaj kuro, to ja coś czuję, że on się grubo myli. Bo tam mi brakuje jednej literki, tak więc dzięki za oglądanie. Cześć!